Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus, ukazawszy się jedenastu, powiedział do nich: Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Te zaś znaki towarzyszyć będą tym, którzy uwierzą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą, węże brać będą do rąk i jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą, a ci odzyskają zdrowie. Po rozmowie z nimi Pan Jezus został wzięty do nieba i zasiadł po prawicy Boga. Oni zaś poszli i głosili Ewangelię wszędzie, a Pan współdziałał z nimi i potwierdzał naukę znakami, które jej towarzyszyły. Oto słowo Pańskie. Pan wśród radości wstępuje do nieba. Tak dzisiaj śpiewaliśmy sobie w refrenie psalmu. Kochani, jest taka anegdota, jak to dwoje małżonków, starszych dziadków, naraz umarło, no i razem szli do nieba. Na początku na spotkanie ze świętym Piotrem. No i święty Piotr, jak ich powitał, to mówi: zapraszam was, wprowadzę was do nieba. Pokażę to, co dla was przygotowaliśmy tutaj. No i pokazał im te najpierw wszystkie zakątki nieba, a następnie pokazał im dom, w którym mieli zamieszkać. Dom usytuowany nad pięknym jeziorem. Jak weszli do domu, to przez okna piękny widok na góry. W domu wszystko elegancko posprzątane, jedzenie nagotowane, w spiżarni zakupy porobione, wokół domu piękny ogródek, na ogródku wszystko ładnie wyplewione. Jak poszli do garażu, w garażu też wszystko pięknie poukładane. No po prostu było wszystko, niczego nie brakowało. Więc trochę zdziwiony starszy pan pyta świętego Piotra, czy to naprawdę wszystko dla nas. Tak, to wszystko jest dla was elegancko przygotowane. Więc wtedy się ten starszy pan mocno zdenerwował i z takimi wyrzutami i z krzykiem mówi do tej swojej małżonki: widzisz, byśmy to już dawno wszystko mieli, gdyby nie te twoje dziwne kuracje czosnkowe. Także widzicie, kochani, Właśnie, to jest bardzo często nasze podejście do tajemnicy nieba. Dlatego dobrze, że dzisiaj jest, czy w ogóle raz w roku jest taka uroczystość w kalendarzu liturgicznym jak Wniebowstąpienie Pana Jezusa, bo jest wtedy okazja, żebyśmy jednak w sobie rozpalili pragnienie nieba, żebyśmy zapragnęli trochę tego nieba. A pewnie jest czego pragnąć, bo święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian mówi: ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie zdołało pojąć, jak wielkie rzeczy przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. A jednak mimo takiego zapewnienia ze strony świętego Pawła, no to trzeba przyznać, że nie zawsze myślimy o niebie, nie zawsze pragniemy tego nieba. Wiecie, my czasami właśnie przypominamy takie dzieci, które rozwijają się pod sercem mamy i wcale nie chcą przychodzić na ten świat, bo myślą sobie, że już nic ich dobrego w życiu nie spotka. Wszystko, co najlepsze ich spotkało, to właśnie to, że są pod sercem mamy. Dlatego jak przychodzą na świat, to bardzo często wrzeszczą, krzyczą, płaczą, jakby prosili o pomoc, a dopiero gdy zaczną żyć na tym świecie, no to odkrywają, że w sumie głupio by było tak całe życie spędzić pod sercem mamy czy w brzuchu mamy. I właśnie podobnie i my myślimy sobie, że żyjemy w świecie najlepszym z możliwych. A tak naprawdę najlepsze to dopiero ciągle przed nami. Pamiętam właśnie taką starszą panią, którą odwiedzałem na początku mojego kapłaństwa, no, z racji pierwszych piątków miesiąca, ze spowiedzią, z Komunią Świętą. Ona zawsze, jak mnie widziała, no niby czekała na tego księdza, ale zawsze widok księdza uświadamiał jej, że niby musi umierać, chociaż wiemy, że ksiądz niekoniecznie chodzi do tych, którzy muszą umierać, tylko chodzi z Komunią Świętą do chorych. No i właśnie ona wtedy, jak księdza widziała, mówi: o, ksiądz przyszedł, ja nie chcę jeszcze umierać, jestem taka młoda. No, ja sobie myślę, czy ona jest młoda po dziewięćdziesiątce? Ona się czuła pewnie młoda, ale czy była młoda? No byłem od niej dużo młodszy, więc się dziwiłem. No ale po prostu bała się może umierać, bała się jeszcze śmierci, nie chciała jeszcze odejść, może z dystansem patrzyła na śmierć pewnie z pewnym lękiem. Zresztą to jest bardzo ciekawe, jak tak popatrzymy. W sumie kobiety to do końca, panowie, nie można zrozumieć, ale nawet i z tych starszych kobiet to nie można zrozumieć. No bo jak się ma taką starszą babcię, taką starszą panią, to ona bardzo często powtarza: o, ja bym już chciała umrzeć, ja już bym chciała odejść, ale jak się tylko stan zdrowia pogorszy, to mówi: wołajcie pogotowie, wołajcie lekarza, żeby mi pomógł, prawda? Więc tak ciężko do końca to wszystko ogarnąć, czego naprawdę ona chce, gdy właśnie z jednej strony chce umierać, a z drugiej strony jeszcze by chciała żyć.
Kochani, ta dzisiejsza uroczystość pokazuje nam tak naprawdę, że dla nas, dla ludzi wierzących, no nie ma innej alternatywy. List do Hebrajczyków mówi: postanowione ludziom raz umrzeć, a potem sąd. To znaczy, że każdy z nas odejdzie z tego świata. No i gdzie później, gdzie później pójść? No oczywiście, że dla nas jest tylko jedno rozwiązanie, że warto pójść do nieba. Bo niebo jest takim szczególnym stanem. Niebo jest stanem bycia blisko Pana Boga. A przecież chcemy być blisko Pana Boga, no bo chodzimy na niedzielną mszę świętą, żeby być właśnie blisko Pana Boga. Przyjmujemy komunię świętą, modlimy się, rozmawiamy z Panem Bogiem. To wszystko pokazuje, że chcemy być blisko Pana Boga. No to jakby miało być po śmierci? Po śmierci też chcemy być blisko Pana Boga. Są pewnie tacy, którzy mówią, że chciałbym iść do nieba ze względu na klimat, ale wolę iść do piekła ze względu na towarzystwo, tak? Bo pewnie myślą sobie, że tam więcej będą mieli kolegów i znajomych tych, których za życia mieli tutaj. Tylko wiecie, tak naprawdę ludzie, którzy tak mówią, to nie wiedzą, co mówią. Bo przecież niebo, bo przecież piekło to jest coś strasznego. Przecież piekło jest nie do zniesienia. Piekło jest stanem bycia z dala od Pana Boga, w oddaleniu od Pana Boga. To jest pewna niemożność oglądania Pana Boga. Przecież my, kapłani, to też widzimy z naszego doświadczenia duszpasterskiego, że wielu ludzi, tak, na koniec swojego życia chcą jeszcze szybko wrócić do tego Pana Boga, po to, żeby jeszcze kiedyś z Nim być. Pewnie nie tylko dlatego, że się boją, tak, że mają jakiś lęk, bo nie zawsze to jest lęk. Czasami to jest po prostu naturalne pragnienie ludzkiego serca. Przecież nawet te wszystkie apostazje składane. Najpierw naskładają tych apostazji, a potem za jakiś czas będą znowu te apostazje cofać, publicznie wyznawać wiarę, wracać do Kościoła. Bo najpierw coś zrobią głupiego pod wpływem emocji, pod wpływem właśnie wieku młodzieńczego, a później przemyślą sprawę i będą za to Pana Boga przepraszać. Ja już się z takimi sytuacjami przecież spotkałem. Także zobaczcie, to jest bardzo ważne, żebyśmy byli blisko Pana Boga. Pewnie, że czasami przychodzi grzech i wtedy, gdy popełniamy grzech, to wcale nie myślimy o Panu Bogu, tylko myślimy o grzechu, ale bardzo szybko po grzechu przychodzi takie doświadczenie, że nie, że jednak trzeba powrócić do tego Pana Boga i właśnie między innymi stąd się biorą kolejki przy konfesjonałach, że ludzie chcą jednak wracać do Pana Boga.
Niebo jest wspaniałym stanem. Zobaczcie, święty Jan mówi w Ewangelii, jakby wkładając te słowa w usta Pana Jezusa: niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział, idę przygotować wam miejsce. A gdy przygotuję wam miejsce, przyjdę i zabiorę was do siebie po to, abyście znowu byli tam, gdzie ja jestem. Czasami tak bywa, że na ziemi, no nie wiem, nie mamy swojego wymarzonego mieszkania, lokum, tak? Chcieliśmy mieć takie piękne mieszkanie, mamy mniej piękne. Chcieliśmy mieć piękny dom, mamy mieszkanie. I czasami czegoś nam ciągle brakuje, bo byśmy chcieli, żeby to było inaczej. Czasami wynajmujemy, czasami gdzieś na sublokatorce, a Pan Jezus mówi spokojnie. Nawet jak tu na ziemi nie masz swojego wymarzonego kąta, to w niebie otrzymasz taki, że będziesz zadowolony. Mówi drugi list do Koryntian, nawet jeśli zniszczeje ten przybytek doczesnego zamieszkania, nawet jeśli się twoje życie tu zakończy, to pamiętaj, że otrzymasz mieszkanie od Boga. Dom nie ręką ludzką uczyniony, ale właśnie wiecznie trwały w niebie. Dlatego chciałbym was dzisiaj zachęcić do tego, żebyście z sentymentem myśleli o niebie, żebyście właśnie przygotowywali się na niebo. Nie znaczy, że trzeba już jutro zaraz do tego nieba się wybierać. Wszystko w swoim czasie, ale niewątpliwie warto o tym niebie myśleć. Ktoś powie, proszę księdza, jak się przygotować na to niebo? Jak żyć, żeby to niebo osiągnąć? Co robić, żeby to niebo osiągnąć? Pan Jezus dzisiaj daje nam taką syntetyczną wskazówkę w Ewangelii. Idźcie i głoście Ewangelię. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony. Kto nie uwierzy, będzie potępiony. Zobaczcie, z czym my mamy dzisiaj do czynienia. Mamy z taką sytuacją, że czasami uprawiamy teologię z kapelusza, zupełnie oderwaną od Pisma Świętego. Co więcej, spotykamy takich duszpasterzy, którzy właśnie taką te- teologię z kapelusza uprawiają. I oni, ponieważ uprawiają taką teologię, to później zarażają taką błędną teologią wszystkich swoich parafian. Zamiast się trzymać tekstu Pisma Świętego. A Pan Jezus dzisiaj mówi krótko i na temat. Uwierzysz i przyjmiesz chrzest, będziesz zbawiony. Nie uwierzysz, będziesz potępiony. I to jest proste. Natomiast my dzisiaj właśnie jeszcze zacznij mówić o piekle, zacznij mówić o potępieniu, to przyjdzie do ciebie jedna czy druga wpływowa niewiasta i powie, ksiądz nas straszy. No właśnie problem w tym, że nie straszy, tylko podaje Chrystusową Ewangelię. Po co tą Ewangelię zmyślać? Po co tworzyć jakąś nagle nową teologię? Zobaczcie, co wyprawiają nasi sąsiedzi na zachodzie, jaką oni sobie teologię dzisiaj tworzą. Przecież słyszycie o tym w mediach. Przecież to się w ogóle nie mieści w teologii chrześcijańskiej, w teologii katolickiej już na pewno. Jakie jest zepsute myślenie nie tylko parafian, ale duszpasterzy, którzy kierują tymi parafianami. Skąd się to wzięło?
No właśnie z niedoczytania, właśnie z tego, że się nie chce zgłębiać Pisma Świętego, tylko tworzy się swoje wyobrażenie o Kościele, swoje wyobrażenie o Panu Jezusie. A Pan Jezus dzisiaj mówi krótko: uwierzysz, przyjmiesz chrzest, będziesz zbawiony, nie uwierzysz, będziesz cudował, będziesz potępiony, proste. Komu mamy głosić Ewangelię? Pięknie to jest powiedziane dzisiaj w Dziejach Apostolskich. Pan Jezus mówi: będziecie moimi świadkami w Jerozolimie, w Judei, w Samarii i aż po krańce ziemi. Rozszerza się krąg głoszenia Ewangelii. Jerozolima, czyli ci najbliżsi, ci nasi właśnie, których mamy w domu i po sąsiedzku. Judea to są ludzie, którzy odkryli już Jezusa Chrystusa. Im też musimy głosić Jezusa Chrystusa, bo oni czasami mają swoje wyobrażenie o Panu Jezusie i o Kościele, a nie takie, jakie jest napisane w Piśmie Świętym. Mamy głosić Ewangelię w Samarii. Samaria była takim krajem, takim, takim, taką krainą ludzi niewierzących, czyli mamy pójść także do niewierzących i w końcu mamy pójść na krańce ziemi. Czyli w zasadzie każdemu człowiekowi musimy głosić Ewangelię. Wczoraj był beatyfikowany ojciec Franciszek Jordan, założyciel Salwatorianów. Właśnie on miał taką złotą maksymę. Nie możemy spocząć, dopóki na świecie jest chociażby jedna osoba, która jeszcze nie poznała Jezusa Chrystusa, która nie poznała Ewangelii. Dlatego powinniśmy zbliżać się do tego Pana Jezusa, powinniśmy dążyć na spotkanie z tym Panem Jezusem. No gdzie pójdziemy? Przecież wyszliśmy z rąk Pana Jezusa, tak? Jesteśmy Jego dziećmi, pochodzimy od Niego, no to też musimy ostatecznie skończyć razem z Panem Jezusem. Kiedyś jeden synek zapytał swojego tatusia, mówi: tatusiu, powiedz mi, od kogo pochodzą ludzie? No to pan, to tata mówi, no oczywiście, że ludzie pochodzą od Pana Boga. No dobrze, a mamusia mówiła, że ludzie pochodzą od małpy. No w porządku, mama mówi o swojej rodzinie, ja mówię o swojej rodzinie. Także widzicie, my wszyscy pochodzimy od Pana Boga. Wyszliśmy z rąk Stwórcy i dlatego powinniśmy zdążać właśnie na spotkanie z Panem Jezusem. Pan wśród radości wstępuje do nieba. Słyszymy dzisiaj te słowa, czy śpiewamy te słowa. I dobrze by było, żebyśmy też tak żyli, żebyśmy kiedyś właśnie również i my z tym Panem Jezusem w tym właśnie niebie się spotkali. Amen.